Dzień dobry.
<laughs> Cześć kochani moi drodzy. Dzisiaj przychodzimy do Was z takim, nie wiem, challenge'em. To jest Marcin, mój mąż, a ja SantiTis.
Co, no to powiemy. No, szliśmy sobie po e, deptaku w Rewalu. No i e, widzieliśmy takie ciekawe stanowisko. Już widzieliście chyba, czy nie? Czy ma, nie mam o tym mówić nic? Nic nie mam mówić o tym?
<laughs> Boże, ja nie mogę, jak ty, jak ty w ogóle coś mówisz. Obecnie jesteśmy nad morzem w Rewalu. E, Teraz sprzedają takie paczki e, ze zwrotami. Kupiliśmy takie paczki dwie.
Lub nieodebrane paczki.
Każ-, każdy z nas wybrał swoją paczkę e, o wartości czterdziestu dziewięciu złotych. Jedna i druga. I teraz pytanie, co się w nich znajduje? Wybieraj, bo czekają inni. Ta?
Dobra, ja biorę.
Ja biorę tą, tą największą.
Serio?
No, no serio. Płać. Płać.
No dobra, ja...
Okej, teraz.
Robimy taki challenge, że w ogóle zobaczymy, co jest w ogóle w środku i potem e, popatrzymy w internecie, kto ma bardziej wartościowy prezent. Znaczy cenowo też.
Albo będziemy po prostu wiedzieć.
Albo po prostu będziemy wiedzieć, że to jest śmierć. Nie wiadomo. czterdzieści dziewięć złotych. E, ja wybrałem tą...
<laughs>
Czemu wybrałaś tą paczkę swoją?
Bo jest największa, ja lubię duże prezenty.
Ja wziąłem to, bo... No czemu? Długość klawiatury do komputera. Liczę na to, ewentualnie, ale potem tak stwierdziłem, za czterdzieści dziewięć złotych klawiatura to będzie...
Ewentualnie. To chyba sprzed epoki jakiejś kamiennej.
No. Ewentualnie.
Dobra, to kto? Zaczynamy od...
Kamień, papier, nożyce. Kto zaczyna?
Dobra.
Do trzech, trzy razy, znaczy do, do trzech.
Do trzech, no.
No. Raz. To ty wygrałaś jako, że ten, że pierwsza, czy, czy ja teraz? Bo ja nie, nie ustaliliśmy w sumie. Dobra, wybieraj, czy ty możesz... Nie, zrobimy tak, może wybrać sobie, czy pierwsza, czy ten, czy, czy druga. No, kto, co chcesz? Jako pierwsza, czy jako druga?
No. E, hmm, hmm, co by chcieli widzowie? Dobra, zacznijmy od tej mniejszej, czyli ty.
No, to trochę lekki jak hazard, co nie? No, co tam się tutaj no, znajduje? Tu była gwarant i na next day z D P D.
Hmm.
Ten moment,
Okej. Okay. Ten moment.
jak dziecko się cieszy na...
Jeszcze nie otworzyłem oczu. Mam tą klawiaturę. Mówiłem? Ja idę jeszcze.
Dobra, to jest tylko opakowanie, a może coś jest w środku innego?
Nie no, daj spokój.
What?
Ale, ale ona jest już trochę starsza, bo nawet Windows jedenaście nie jest wpisane. Więc już ma e, rok czy dwa.
Oh.
Na pewno nie jest słaba jakość, ale się świeci przynajmniej na pewno. Ale mam rzeczywiście klawiaturę. Zaraz zobaczymy, jak będzie Sandra otwierać i potem zobaczymy rzeczywiście, ile ona kosztuje. I mam tą klawiaturę i jeszcze była długa, druga taka podłużna yy, paczka i ja wiem, co ja zrobię za parę minut. Pójdę po nią.
Amazing! Dobra, to jedziemy z tym koksem. To skoro mała paczka była fajna, to pewnie ta duża jest jakaś...
<laughs> Ale fajnie, cieszę się. O to chodziło.
Zabawka!
No otwieraj! No widzowie nie wiedzą. No weź otwieraj!
Ja wiedziałam! Kurde, wiedziałam, że to jakaś zabawka.
Czemu wziąłeś największą paczkę? Ja ci to mówiłem, to źle wróży.
Jeszcze mówiłam, że to będzie zabawka.
Akurat dla ciebie. Do malowania to jest, kochanie, no będziesz trochę lepiej rysować, no. Zostaw to zamknięte, no.
Ja chcę otworzyć!
Ale to komuś chociaż damy w prezencie.
Nie po to wydałam pięćdziesiąt złotych, żeby teraz sobie nie porysować.
Chcesz nóż? Przynieść ci nóż?
Nie, po co? Ja sobie dam radę.
Proszę.
Nóż stołowy.
No ale wystarczy na, na małą taśmę klejącą.
<laughs>
Czy nie?
Mm.
Ostrożnie otwieraj. No chyba, że chcesz to zatrzymać, no to... Painting World Pa. Pad.
<laughs> Trzeba to złożyć teraz.
A damy to jakiemuś dziecku, czy chcesz to zatrzymać?
<laughs>
Jezu, to jest takie do zmazywania jeszcze. Ja teraz to dopiero widzę, no ale chcesz to otwierać? Znowu, wiesz jak to działa w ogóle? Wiesz jak to działa?
No, jak?
Robisz tak, na przykład kładziesz i tu masz takie ząbki, tu też. I tutaj wkładasz, no, zależy gdzie, yy, pisek jakiś i wkładasz w tą dziurkę. Aha, fajne, że to, że to jest takie duże, te dziurki, że nawet ten flamaster tam nie pasuje. Bardzo mądrze to jest zrobione.
A ja ci mogę ananasa namalować. <laughs>
Proszę dziecko moje.
Amazing. <laughs> Pa, jakie ładne.
Pokaż widzom.
<laughs> A to jest w ogóle kotek.
No.
<laughs> Dorocie oddamy.
Ty, Dorocie damy to. Tada! To znaczy, że ja mogę tą drugą paczkę sobie wziąć. Rozumiesz? Tu nóżki wkłada sobie.
Aha, <laughs> ja nie szczaiłam poduszki.
To nie jest dla dorosłych. To nie jest dla dorosłych ludzi.
<laughs> Nie szczaiłam, bo nóżek nie wsadzę w to. Ej, ja już wiem, ja to będę używać jako yy, podkładkę pod żarcie. <laughs> No, amazing.
Więc moja klawiatura jest za trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale ma za to oceny. Nie wiem, czy to jest od sklepu ocena, czy...
Od sklepu ocena.
Aha.
E, no, dobra, czyli przepłaciłeś trochę.
osiemnaście złotych.
Dobra, zobacz teraz mój prezent.
Nie, siedemnaście. Dobra, to... <laughs>
Produkują chyba takiej zabawki.
O, made in China, więc no, na pewno to znajdziemy.
No. To jest kotek czy Hello Kitty?
To jest kotek.
Kotek.
Hello Kitty. A, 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 a.
Mniej więcej, może jakaś podstawka po prostu dla dzieci. O, podobne coś.
Podobne coś mam.
No to weź zobacz to podobne. Jak to cenowo wygląda.
Ale czekaj, ja zobaczę na Allegro.
Nie, zestaw malarski. Dobra, ja bym powiedział wartości no też około trzydziestu, więc tak mamy
No,
remis. Bym powiedział cenowo remis
nie, ja, ja bym powiedziała, że do pięćdziesięciu złotych. Tak, zabawki dla dzieci są w cenie, szczerze mówiąc. Kochani, taki był nasz challenge. Dajcie znać w komentarzach, czy film Wam się podobał, czy nie. Zachęcamy Was do komentowania i oczywiście zasubskrybowania mojego kanału.
i napiszcie też, kto ma lepszy prezent?
Prezent.
Kto miał lepszą paczkę?
Jak myślicie? <laughs>
<laughs> No.
Amazing. Dobra. Pa, pa!
Okej. Pa!